Moim zdaniem coaching jest tą brakującym ogniwem, który skupia różne dobre praktyki, które mamy w organizacjach i jest w stanie podnieść świadomość działania obrazka, w którym jesteśmy i przez to przekuwa się na, na trafniejsze decyzje, tak? I w tym momencie dla mnie coaching jest takim, jest jednym z brakującym ogniwem, żeby połączyć dobre praktyki, żeby zapewnić ciągłość działania organizacji.
I jeżeli klient pozyska tę świadomość, to on już dokładnie wie, co ma zrobić. Czyli coach nie jest od tego, żeby poszerzać świadomość odnośnie sposobów działania, tylko odnośnie jakości bycia. I o takiej świadomości ja myślę.
Tak, ludzie definiują coaching jako ogólnie rozwój osobisty. Bycie coachem to podążanie krok za klientem, czyli coach wychodzi z założenia, że wszystkie odpowiedzi są w kliencie, wszystkie odpowiedzi są w osobie, z którą się pracuje. Kwestia zadania odpowiedniego pytania.
To przede wszystkim wspieranie ludzi w ich własnej drodze. Pokazywanie ludziom, że mają moc, że mają siłę. Trochę pomóc im w odkrywaniu tego, co dla nich jest ważne. Ale myślę, że to, czego najmocniej ostatnio doświadczam w sesjach coachingowych, to odkrywanie, w jaki sposób myślenia ludzi wspiera, a jaki sposób ich hamuje.
Coaching jest wsparciem drugiej osoby, a nie jest metodą, która narzuca komuś coś, czy daje rozwiązania. Rozwiązania w trakcie coachingu znajdujemy razem z klientem.
My często tkwimy w pewnym status quo, bojąc się dokonać zmian, a coaching nam jako osobom to uświadamia, a zarządzanie z kolei uświadamia to zarządzającym, że, że zmiana to są, to są, to są emocje.
Styl coachingowy i atmosfera e, daje dużo swobody uczestnikom. W związku z tym e, integracja, networking i, i widać atmosfera jest bardzo przyjemna, no jest wesoło. Jest wesoło, przyjemnie i merytorycznie.
Bardzo mi się podoba mm, konwencja e, łączenia właśnie biznesu z z samorozwojem, w ogóle z rozwojem. Atmosfera bardzo fajna, wręcz taka rodzinna.
Jest tu dużo wspaniałych ludzi, nie tylko organizatorów, ale też uczestników, którzy są zainteresowani rozwojem osobistym, rozwojem własnych przedsiębiorstw i rozwojem swoich kompetencji w różnych obszarach. Więc naprawdę bardzo ciekawe środowisko, bardzo komfortowe warunki dla mnie jako dla prowadzącego, więc jestem szczęśliwa i zadowolona.
Ta konferencja zbiera po jednej i po drugiej stronie praktyków, którzy realnie w swoich organizacjach mają do czynienia z codziennymi wyzwaniami i przyszli tutaj po porcję wiedzy, inspiracji, co może ich wspomóc w tych działaniach.
Tutaj ja czułam, że jest jakaś autentyczność, że, że są też kameralne grupy, że każdy mówi o tym, co jest jego pasją i mówi to, bo czuje, że potrzebuje to powiedzieć, a nie dlatego, że potrzebuje się sprzedać. I myślę, że to jest jakiś ogromny atut y, jakiejś takiej przyjacielskiej atmosfery.
I rolą coacha jest coś takiego, sprawienie, aby osoba brała życie w swoje ręce. I takich uczestników tutaj widzimy. To są ludzie, którzy biorą życie w swoje ręce, korzystają, czerpią, szukają różnych źródeł wiedzy, umiejętności, motywacji. I myślę, że ją znajdują tutaj.